Dzięki.
Karolina, dla kogo jest pielgrzymka? Jaki człowiek, yy, jaka grupa? Czy yy, pielgrzymka jest tylko dla ludzi świętych?
Nie, pielgrzymka nie jest tylko dla ludzi świętych.
Czy...
Nie jest też tylko dla ludzi grzesznych, ani tych przeciętnych.
To znaczy? Jeżeli byś mm, miała zobrazować stan ducha człowieka, który yy, powinien pójść na pielgrzymkę.
Człowiek, który powinien pójść na pielgrzymce, na pielgrzymkę, to taki, który czegoś szuka w życiu, który zadaje sobie różne pytania, ale także taki, który w momencie, w pewnym momencie swojego życia odkryje, że tak naprawdę nie ma pytań i no i nie wie, nie wie po co żyje, dla kogo żyje, do czego zmierza. Bo na tym, na pielgrzymce odpowiedzi padną. Może nie bezpośrednio z ust księdza, czy współbrata, czy siostry, ale padną, bo, no bo są różne momenty, w których y, można usłyszeć głos Boży, czy to przez modlitwę, czy to przez y, błogosławieństwo, konferencję, czy... To człowiek, jeżeli zadaje sobie pewne pytania, który czegoś szuka, albo tak jak powiedziałam, że nie wie, do czego dąży, nie wie, do czego zmierza, no to powinien pójść na pielgrzymkę. Ale także taki, który wierzy, ale wiara, no wiara, moim zdaniem wiara zawsze jest taka trochę zachwiana, bo nie ma, no, no nasza wiara, gdyby była tak jak ziarko gorczycy, to byśmy mogli góry przenosić, a nawet taka nie jest. No to to jest takie umocnienie wiary. Bardzo dobre umocnienie wiary. Też po pielgrzymce się znowu.
Bóg zapłać.